Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek Podcast Handlowca. Dzisiaj bardzo nietypowy odcinek, bardzo na pewno Was zaciekawi. Być może, mam nadzieję, przewróci Wam w głowie, bo o, straszne jest dla mnie to, jak mocno trzeba nie wiedzieć, o co chodzi, żeby po prostu bać się prowadzenia firmy czy prowadzenia działalności nierejestrowanej. Bo dużo osób przychodzi do mnie z takim tekstem. O, przekroczyłem trzydzieści jeden transakcji, czy teraz będę musiał zapłacić podatek? O, bo ja sprzedaję tylko rzeczy po dzieciach, czy teraz będę musiała zapłacić podatek? Pomijajmy już kwestię, że na moim YouTubie jest, są trzy odcinki o D A C siedem, o dyrektywie D A C siedem i jeden godzinny live z doradcą podatkowym, który ma dziesięcioletnie doświadczenie w tym temacie i przerobiliśmy dosłownie każdy praktycznie punkt sprzedaży okazjonalnej, działalności nierejestrowanej i tego wszystkiego, więc ja tutaj pozwolę sobie o tym nie mówić. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo krótki, dlatego zachęcam do, do wysłuchania do końca. Natomiast chcę Wam pokazać, jak bardzo się mylicie, przynajmniej niektóre osoby, które nie siadły z kartką i długopisem i po prostu najzwyczajniej w świecie tego nie policzyły. Bo dlaczego ktoś nie chce prowadzić działalności gospodarczej, działalności nierejestrowanej, bo gospodarczej, no to wiadomo, że ktoś tam może jednak nie chcieć, natomiast ogólnie działalność nierejestrowana, prosta sprawa, ktoś jednak nie chce jej prowadzić. Ktoś woli iść na przykład do pracy niż, yy, niż pracować u siebie. No i ja dzisiaj was wszystkich po prostu rozjadę. Rozjadę was walcem, bo po prostu matematyka jest tutaj bezlitosna i nie da się w nią, z nią w żaden sposób kłócić. I o co chodzi? Załóżmy sobie, że zarabiamy dwa i pół tysiąca złotych na etacie, tak? Czyli to jest dwa tysiące pięćset i mniej więcej z tego wszystkiego trzeba zapłacić dwadzieścia pięć procent podatku, bo tyle przecież wam zabierają z każdej umowy zlecenie, czy tam o pracę, jeszcze chyba więcej. Ja już szczerze powiem, nie, nie pamiętam aż tak dobrze, bo ja się z etatu zwolniłem dwa lata, musiałbym szukać tych swoich starych dokumentów z tymi rozliczeniami. Natomiast na potrzeby odcinka przyjąłem, że to będzie dwadzieścia pięć procent, czy to jest dwadzieścia dwa, czy to jest dwadzieścia siedem, to już pal sześć. W każdym bądź razie jest to bardzo dużo. Czyli ty wypracujesz sobie dziesięć koła, to dwa tysiące pięćset od razu ci z tego zabierają. I oczywiście jak się zarabia mniej, to ta różnica nie jest taka widoczna. Natomiast jak ja pracowałem w banku i ten właśnie przychód udawało mi się wygenerować z premii powiedzmy w granicach no paru tysięcy, tam w granicach sześciu, siedmiu, ośmiu tysięcy złotych, no to niestety z tego dwadzieścia pięć procent to już jest bardzo dużo, tak? No bo jak zarabiasz ósemkę, a dostajesz szóstkę na konto, no to tak średnio bym powiedział. Dlatego zacząłem liczyć, co mi się bardziej opłaca, co mi się bardziej kalkuluje. Oczywiście ja już to liczyłem wcześniej, tak? Natomiast ogólnie zapaliła mi się lampka w głowie, a wielu osobom się ta lampka w głowie niestety nie zapala.
Dlatego ja przychodzę dzisiaj ubrany ca- cały, cały na czarno w moim podcaście handlowca, żeby Wam wyjaśnić, jak to wygląda. Więc wracajmy. Przypuśćmy, że dwa i pół klocka zarabiamy sobie na etacie, płacimy z tego podatku dwadzieścia pięć procent, czyli podatku wychodzi jakieś sześćset dwadzieścia pięć złotych, na czysto zostaje tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Możesz sobie zapisać, bo ja mam to zapisane, tobie łatwiej będzie to być może też zapisać, żebyś się po prostu nie pogubił. Czyli podatek dwadzieścia pięć procent, sześćset dwadzieścia pięć złotych podatku wychodzi i to jest tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. A teraz porównajmy tą samą osobę, która nie pracuje na żadnym etacie. Załóżmy, że sprzedaje tylko na Vinted, tak? Nie pracuje na etacie, sprzedaje tylko na Vinted i też udało jej się zarobić dwa i pół tysiąca złotych. Wiecie, moi drodzy, ile wynosi podatek od działalności nierejestrowanej? dwanaście procent, przynajmniej od sprzedaży ubrań, prawda? Bo to też się różni w zależności od innych przedmiotów, tak? Jeszcze jest tam kwestia V A T u i tak dalej, ale większość osób na Vinted sprzedaje ubrania, więc będziemy o tym rozmawiać jak o ubraniach. Czyli dwa i pół tysiąca złotych razy dwanaście procent podatku, czyli podatek nam wychodzi trzysta złotych, gdzie na etacie było to sześćset dwadzieścia pięć. Więc sprzedając na działalności nierejestrowanej i nie pracując na etacie, macie dwa razy mniejsze podatki, czyli dwa razy mniej z tego, co zarobicie, musicie po prostu najzwyczajniej w świecie oddać. No i teraz przygotowałem dla Was jeszcze taki przykład osoby, która zdecydowała się założyć firmę, jest na ryczałcie i również zarabia dwa tysiące pięćset złotych. Oczywiście w tym roku firma, czyli działalność nierejestrowana, jest do dwa tysiące siedemset złotych miesięcznie. Ale żeby Wam pokazać, jak to wygląda na liczbach, to też chcę tutaj tej osobie, która ma firmę, ona powiedzmy ma słabszy miesiąc, też zarobiła dwa i pół tysiąca złotych i moi drodzy, płaci z tego trzy procent podatku, czyli jakieś siedemdziesiąt pięć złotych. Dokładnie tyle podatku trzeba zapłacić, więc jak ktoś mi pyta, jakie są koszty prowadzenia firmy, ile trzeba mieć kosztów, bo to jest za drogie, coś tam. I najczęściej właśnie się wypowiadają w tym temacie osoby, które kompletnie nie potrafią siąść z kartką i długopisem, z kalkulatorem i po prostu sobie to rozpisać. No bo co to jest za problem? dwa i pół tysiąca pomnożyć razy trzy procent, podzielić przez sto i wychodzi Wam dokładnie, że musicie zapłacić siedemdziesiąt pięć złotych podatku. Oczywiście tutaj osoba, która ma firmę, będzie musiała zapłacić jeszcze ZUS, natomiast tego zusu na początek jest tam chyba trzysta pięćdziesiąt złotych przez pół roku, a przez kolejne dwa lata jest chyba sześćset złotych tego zusu, więc przyjmijmy najpierw te bazowe sześć miesięcy, siedemdziesiąt pięć złotych plus czterysta złotych zusu to jest czterysta siedemdziesiąt pięć złotych. Czyli jak ja bym dzisiaj założył firmę i miałbym tą ulgę na start na ZUS, to tak naprawdę płaciłbym mniej niż na etacie. Rozumiecie to? Czajcie bazę. Na etacie oddajecie dwadzieścia pięć procent, czyli sześćset dwadzieścia pięć złotych, A nawet na ryczałcie z zusem oddajecie czterysta siedemdziesiąt pięć. To jest śmiech na sali, że to jest po prostu aż tak tanie. Biorąc już pod uwagę, że skończy Wam się ten mały ZUS, to przez kolejne dwa lata jesteście na tym jeszcze jakiejś tam zniżce, coś tam. Ta zniżka chyba jest tam sześćset trzydzieści złotych teraz ten ZUS kosztuje, więc razem z tym podatkiem siedemdziesiąt pięć złotych wychodzi Wam, mm, trzy, wychodzi Wam siedemset złotych, więc dwadzieścia pięć złotych drożej niż na etacie. I teraz bardzo ważna sprawa, im więcej zarobicie, tym bardziej Wam się nie opłaci być na etacie. Czyli jeśli zarobiłbym tysiąc złotych więcej, to jeszcze bardziej by mi się opłacało być na firmie. Jeszcze bardziej mi się by opłacało być na działalności nierejestrowanej. No tutaj akurat wycho- wy- wychodzimy poza ten obszar działalności nierejestrowanej, tak? No bo działalność nierejestrowana jest do dwa tysiące siedemset. Natomiast im więcej zarabiacie, tym bardziej się opłaca firma, tym mniej się opłaca etat. Przy dziesięciu tysiącach oddajecie dwa i pół tysiąca z etatu, a przy dziesięciu tysiącach na ryczałcie oddajecie trzysta złotych. Do tego doliczcie sobie powiedzmy tysiąc złotych zusu, to macie tysiąc trzysta versus dwa tysiące pięćset, czyli dwa razy tańsza jest firma niż praca na etacie. I ktoś mnie pyta, ej Karol, jakie są koszty prowadzenia firmy? Opłaca ci się to w ogóle? Starcza ci na wszystkie opłaty? A ja mam do was pytanie, czy opłaca wam się zostawać na etacie? Bo mi się nie opłacało. Policzyłem to sobie bardzo dokładnie i okazało się po tym czasie, kiedy się zwolniłem i zacząłem nad tym pracować, że oczywiście, że mi się to opłaca i to mega mi się to opłaca i to tylko pod kątem finansowym. Już nie mówię o takich rzeczach, że nie mam szefa, nie muszę pracować po sto sześćdziesiąt godzin w miesiącu, że nie muszę dojeżdżać do pracy, że zimą nie muszę odśnieżać auta, że nie, nie mam też niebezpieczeństwa, jakby nie patrzeć, tak? No bo i dojeżdżając do pracy i tak dalej, może się opona przebić, może że jakiś wypadek mieć i tak dalej. Ja nie jestem fanem czarnych scenariuszy, ale nie zmienia to faktu, że takie rzeczy się zdarzają, mogą się zdarzyć i nigdy nie wiadomo, o co chodzi. A tutaj siedzicie sobie w domu, idziecie, kupujecie towar, robicie zdjęcia, mierzycie, wstawiacie, piszecie do ludzi i nagle się okazuje, że macie kupę kasy i dodatkowo nie macie szefa, nie musicie przychodzić na ustaloną godzinę, bo możecie sobie popracować rano o dziesiątej, jak wstaniecie, jak chcecie, macie ochotę, możecie sobie o siódmej rano popracować, jak chcecie, to sobie możecie popracować o dwudziestej drugiej, ale nikt wam nic nie narzuca. Więc błagam, jeśli macie jakiekolwiek tutaj ochotę wyrwać się z Matrixa, wyrwać się z etatu, to ten odcinek powinien być dla was bardzo dużym bodźcem, żeby po prostu zrozumieć, że umowy zlecenie, umowy o pracę to są najbardziej nieopłacalne umowy, tak? I ktoś powie, a zniżka na bilety autobusowe, tak? Albo nie wiem, jakaś tam inne rzeczy, tak? No bo są na pewno osoby, którym to pasuje, tak? Ktoś powie, a bo ja sobie mogę urlop wziąć, tak? Albo mogę sobie wziąć L cztery. Słuchajcie, ja pracowałem przez osiem lat i nigdy nie wziąłem urlopu. Bo po prostu dla mnie praca jest po to, że ja idę do pracy i przynoszę pieniądze. Po co ja mam brać dwa tygodnie urlopu L cztery, żeby dostać jakiś ochłap i odpocząć sobie. Pseudo odpocząć, bo teraz to już zaczynają jeszcze kontrole z tego zusu i tak dalej, gdzie po prostu ludzie są sprawdzani, czy faktycznie im coś jest, czy faktycznie te dolegliwości mają. Już takie rzeczy naprawdę pomijam. Natomiast wziąć dwa tygodnie wolnego, żeby dostać jakiś ochłap za nic nie robienie, to nie jest dla mnie praca. Dla mnie praca to jest coś, że ja przychodzę, wykonuję swoją pracę i mam za to pieniądze. Dlatego ja zawsze pracowałem w sprzedaży i pracowałem za efekt, czyli za prowizję. Czyli jak sprzedałem, to miałem więcej kasy, jak nie sprzedałem, to miałem mniej kasy. Drugi odpowiednik dobry tego jest ewentualnie praca na akord. Im więcej zrobisz, tym więcej dostaniesz. To tam jest jeszcze jakieś powiedzmy, że powiedzmy, że się opłaca. Natomiast to jest tylko pod kątem zarobienia większej ilości kasy, a pod kątem opodatkowania niestety dalej jest lipa. Więc y, mam nadzieję, że ten odcinek Wam naprawdę otworzy oczy na to, że państwo w ogóle dyma Was na każdym kroku i każdego obywatela. Nie ma tutaj ukrywać, jak pracujesz, poświęcasz swój czas i po prostu oddajesz z tego dwadzieścia pięć procent, no to coś jest nie halo. Dlatego bogaci ludzie płacą małe podatki, nie dlatego, że są oszustami, nie dlatego, że y, kogoś przekupili, tylko dlatego, że po prostu potrafią siąść i policzyć, co im się bardziej opłaca, tak? Bardziej im się opłaca nie sprzedawać jakiegoś produktu, niż go sprzedawać, na przykład wejść na V A T i płacić dwadzieścia trzy procent jeszcze ekstra, prawda? Bardziej się opłaca być na ryczałcie, niż na przykład na zasadach ogólnych, niż na przykład na etacie i tak dalej, i tak dalej. I tak po prostu robią bogaci ludzie. Myślą, co im się bardziej opłaca, policzą sobie to fajnie, rozpiszą, wszystko jest jasne, czytelne. Weźcie sobie po tym odcinku, rozpiszcie to, jakbyście zapłacili podatek, jakbyście mieli działalność nierejestrowaną. Popatrzcie sobie na te liczby, przemnóżcie to sobie w skali roku, bo to jest jeszcze porąbana sprawa, że ja, <laughs> że będąc na działalności nierejestrowanej w skali roku tak naprawdę, w skali roku na działalności nierejestrowanej zapłacicie jakieś trzy tysiące sześćset złotych, gdzie w tym samym czasie na zwykłej na pracy na, pracy na etacie zapłacicie prawie siedem tysięcy.
Czyli siedem tysięcy oddajecie albo trzy i pół tysiąca oddajecie. Na samych podatkach w skali roku jesteście w stanie zaoszczędzić trzy i pół tysiąca złotych, a dodatkowo nie musicie pracować i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest masa, masa korzyści. Oczywiście można sobie to połączyć, działalność nierejestrowana z pracą na etacie i po prostu mieć te wszystkie korzyści, a dodatkowo sobie zarabiać. Natomiast nie przestawajcie sprzedawać tylko dlatego, że będziecie musieli jakiś podatek zapłacić. Ludzie, bo od każdego tysiaka płacicie sto dwadzieścia złotych podatku, a na etacie od każdego tysiaka płacicie dwieście pięćdziesiąt złotych podatku. Więc to jest dwa razy więcej ponad. Już nie mówiąc o tym, że kupując moje e-booki, kupując moje kursy, kupując towar, podbicia i inne rzeczy, możecie sobie to wrzucić w koszty i z tego podatku jeszcze go obniżyć. Więc działalność nierejestrowana to jest po prostu raj dla wszystkich osób. W, w lipcu tego roku została ta, ten limit mocno przesunięty z tysiąc siedemset czterdzieści pięć złotych na dwa tysiące siedemset złotych. Oznacza to, że można zrobić rocznie trzydzieści dwa koła i po prostu nie trzeba zakładać firmy, nie trzeba płacić zusu, po prostu sprzedaż na Vinted w tym momencie stała się rajem dla was. I wy musicie tak do tego podchodzić, że musicie w sto procent energii wkładać w rozwijanie po prostu się, rozwijanie Vinted i tego wszystkiego, bo to wam się po prostu opłaca pod każdym względem i finansowym, i podatkowym, i życia zwykłego. Po prostu prosta piłka. No i co, wracając jeszcze do tych kosztów, to załóżmy, że po prostu nazbieracie sobie, obniżycie jeszcze ten podatek i zamiast zapłacić trzy tysiące podatku, zapłacicie na przykład tysiąc złotych podatku, prawda? Gdzie co to jest za problem, gdzie każdy z was kupuje towar, każdy z was kupuje podbicia, każdy z was raz na jakiś czas inwestuje w moje e-booki. Jeśli kupiliście e-booka na mojej stronie easycart kropka p l, to tam możecie się zalogować i tam będziecie mieli wszystkie e-booki i wszystkie stare faktury, więc możecie sobie je jeszcze nawet w tym roku wziąć i po prostu wrzucić sobie w koszty. Tak samo możecie sobie skorzystać z promki na Black Friday, kupić wszystkie e-booki. Nie dość, że będziecie mieli e-booki, które wam pomogą zarobić więcej kasy, no to jeszcze dodatkowo wrzucicie sobie w koszty i dodatkowo jeszcze obniżycie sobie te podatki, które będziecie musieli zapłacić. Więc jak ktoś dobrze zakombinuje, to wcale tego podatku by nie musiał zapłacić. Natomiast no to jest trudne, ale to nie zmienia, nie zmienia faktu, że można drastycznie ten podatek obniżyć, dzięki czemu działalność gospodarcza, działalność, przepraszam, nierejestrowana będzie jeszcze, jeszcze lepsza, pomimo że i tak jest najlepsza z tego wszystkiego. Na drugim miejscu paradoksalnie jest firma na ryczałcie, a na trzecim miejscu albo nawet na dziesiątym, bo jeszcze dziesięć innych rzeczy jest lepszych niż praca na etacie.
Więc yy, z taką myślą Wam zostawiam, z takim przekazem. Dziękuję bardzo za wysłanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych, zapraszam do poprzednich, zapraszam do linku w opisie, gdzie macie zniżki Black Friday'owe. Miłego dnia, powodzenia w sprzedaży. Cześć!